Hej.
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 Hej, hej.
Hej.
w w w kropka hej kropka mielec kropka p l. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.
Ze swym ludem szczególnie uroczyście, mszami i procesjami, dzień tak wielkiego triumfu. Starostę powiatu tarnobrzeskiego pana Wacława Wróbla i wicestarostę pana Jacka Chynowskiego. Bardzo serdecznie witam radnego Rady.
Jan Farurej postawił konia dęba i ruszy. I zebrał oba pierścienie, brawa!
Że w pełnych zbrojach i jeden drugiemu starał się tą kopię wbić w pierś. Jaka to musiała być siła? Widzimy, kiedy atakuje jeden człowiek, gdy dwóch na siebie najeździe. Nie trzeba być fizykiem, żeby wymyśleć, jakie to potężne musiało być uderzenie. A zwróćcie Państwo uwagę, że wszystka, cała ta energia skoncentrowana.
Tak, panowie, tak to należy wykonywać. I jeszcze po jednym przejeździe już,
I trafił ale zwróćcie uwagę. I wytrzymał, wytrzymał, brawa!
W której żyli Mikołaj Powała Staczowa, Mikołaj Trąba, Dobiesław z Oleśnicy, Zbigniew Oleśnicki, Zawisza Czarny, brat jego Farurej, Szuj ze Skrzynna, Dobrogos. I jak widzicie Państwo, trafił.
A widoczny na scenie towarzyszący całemu oddziałowi dobosz, bo także za pomocą instrumentów perkusyjnych można było przekazywać komendy na odległość. Popisy solowe chorąży.
Otóż miecz tak naprawdę nie mógł rycerzowi zagrozić. Miecz, który ważył dwa kilogramy, niech się Państwo nigdy nie dadzą wpuścić w maliny, że miecz ważył dziesięć albo dwadzieścia kilogramów.
Wysłał ich do króla Władysława mistrz pruski Ulryk, dodając na to dumne zlecenie, by podniecić króla do podjęcia niezwłocznie bitwy i stanięcia w szeregach do walki.
Jest to nieprawda.
Król polski Władysław, zobaczywszy ich, przekonany, jak też i było, że przychodzą z jakimś nowym, niezwykłym poselstwem, nakazawszy przywołać z powrotem podkanclerza Mikołaja i w obecności jego wysłuchuje poselstwa heroldów. Ci, oddawszy jako tako honory królowi, przedstawiają treść swego poselstwa w następujących słowach. Najjaśniejszy królu, wielki mistrz pruski Ulryk posyła tobie i twojemu bratu przez nas tu obecnych posłów dwa nagie miecze, ku pomocy byś z nim i z jego wojskami mniej się ociągał i odważniej z Francuzów walczył.
Oddział polski wieloma chorągwiami rzucają się na wrogów, ustawionych w szesnaście chorągwi, do których przyłączyła się również reszta, która pod innymi znakami poniosła klęskę i stacza z nimi śmiertelną walkę. I chociaż wrogowie przez jakiś czas stawiali opór, w końcu jednak, otoczeni zewsząd mnóstwem wojska królewskiego, zostali wycięci niemal wszyscy.
Legł ten, którym jeszcze dzisiaj rano mienił się być panem tego świata. Duma i pycha oraz potęga zakonu krzyżackiego raz na zawsze została złamana. Sława rycerstwu polskiemu!
Hej.
Hej!
Hej.
Hej, hej!
Hej.
w w w kropka hej kropka mielec kropka p l. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.